Wracając do mojego postu na Xie o Ripple Swell, czyli o wydarzeniu, które miało miejsce w tym tygodniu, postaram się Wam skrótowo opowiedzieć, co tam ciekawego się na nim działo. Była to już 9. edycja flagowej konferencji od Ripple, tym razem skupiona była głównie na integracji technologii blockchain z tradycyjnymi finansami, na stablecoinach, na tokenizacji aktywów, jak i oczywiście na regulacjach. Co jest dosyć szokujące, wydarzenie to przyciągnęło aż 600 liderów z sektora fintech, bankowości i polityki. Byli m.in. przedstawiciele BlackRock, Mastercard, Nasdaq i Białego Domu. Rzecz jasna, wszyscy nie bez powodu, ale o tym za chwilę. Jeżeli coś pominę, to wybaczcie, ale jestem tylko człowiekiem, starałem się zapamiętać te najważniejsze wątki omawiane na konferencji, ale wiadomo, jak to jest, szczególnie z pamięcią w tym wieku. Po pierwsze, kluczowe ogłoszenie i partnerstwa. Na początek współpraca Ripple z Mastercard, ale też i z WebBank i Gemini. Ogłoszono tutaj taki pilotażowy program rozliczeń transakcji kartami kredytowymi, w tym również tą kartą od giełdy Gemini, o której wspominałem, i wszystkie rozliczenia będą się odbywać za pomocą RLUSD na XRP Ledger. Zasadnicza różnica tutaj polega na tym, że transakcje fiatowe, a więc te oparte o euro, dolary itd., itd., mają być rozliczane w 3 sekundy, a nie w 3 dni, co w zasadzie rewolucjonizuje płatności. I o ile część z Was może myśleć, że to nic wielkiego, to jednak ja uważam, że jest to bardzo dobra informacja z tego względu, że nikt nie musi już pytać, co to za technologia, co to te całe Ripple, na co to komu, tylko teraz taki sceptycznie nastawiony tradycyjny finansista może sobie sprawić kartę, dzięki której przekona się o wszystkim na własnej skórze w taki zwyczajny sposób, a więc nie zagłębiając się w żadne tam zawiłości techniczne, których i tak nie zrozumie. No i dzięki temu różnego rodzaju podmioty z ciekawości mogą przetestować to rozwiązanie gdzieś tam nawet cichaczem, a potem zastanowić się, czy warto i czy podejmować w ogóle z Ripple współpracę. To jakby zupełnie co innego niż takie staranie się zrozumieć projekt, że tak powiem, na sucho. No i w każdym razie jest to już tutaj potwierdzone i wszystko ruszy po uzyskaniu zgód regulacyjnych. Jest to pierwsza taka integracja tradycyjnych finansów z DeFi na skalę globalną. Zależy mi na tym, byście zdali sobie sprawę, o jakim newsie tutaj mówimy. Co jeszcze? No przede wszystkim finansowanie 500 milionów dolarów. Firma zamknęła rundę inwestycyjną z udziałem Fortress i Citadel Securities, co oczywiście podniosło wycenę Ripple do 40 miliardów dolarów. To też nie jest takie nic, bo jest to podwojenie wartości w stosunku do 2024 roku. Środki te, rzecz jasna, trafią na akwizycję, ekspansję RLUSD i rozwój infrastruktury blockchainowej. Jeżeli już jesteśmy przy RLUSD, to stablecoin osiągnął niedawno kapitalizację rzędu 10 miliardów dolarów w niecały rok i mimo faktu, że startował od zera i mimo faktu, że początkowo nie był on nawet jakoś szczególnie pchany marketingowo, mam tutaj na myśli pierwsze miesiące od launchu, wtedy było o nim cicho, zajmuje na tę chwilę 10. miejsce wśród stablecoinów, no i Aktualnie na XRPL krąży obecnie ponad 2 miliardy dolarów, natomiast na ETH już przeszło 8 miliardów dolarów. Łącznie przetworzył do tej pory już transakcje o wartości blisko 1000 miliardów dolarów od początku swojego istnienia. Warto również wspomnieć o współpracach z G-Treasury i FinTech Bay dla jeszcze jakby szybszych rozliczeń transgranicznych. Poza tym Brad Garlinghouse nawoływał także do regulacji krypto, podkreślając, że technologia nie powinna być upolityczniana. Na panelu z przedstawicielami Białego Domu i innymi ekspertami omawiał z kolei priorytety na rok 2025, w tym ustawę Genius Act wspomagającą stablecoiny. Garlinghouse mówił także o tym, że ETF-y krypto, w tym również ETF-y oczywiście dla XRP, bo o tym też mówił, osiągną skalę ETF-ów na złoto i w zasadzie wydawał się być o tym przekonany. Oprócz tego liderzy Ripple, tacy jak Monica Long i Jack McDonald, podkreślali, że XRPL przeszedł właśnie z wizji na użyteczność. Zapowiedzieli również protokół pożyczkowy on-chain i pełną integrację z ISO 20022. Mieliśmy także sesję z City, Fidelity i Franklin Templeton. Były to głównie dyskusje o tokenizacji aktywów i custodii dla banków. Finałowe wystąpienie Garlinghouse'a, tutaj usłyszeliśmy w nim jakby co nieco o planach i wizji na rok 2026, o inwestycji w infrastrukturę krypto dla realnych zastosowań finansowych z naciskiem na ETF-y XRP. Na ten moment złożono 7 wniosków w USA, na Polymarket mamy aktualnie 99% szans na ich zatwierdzenie w listopadzie lub w grudniu. Ja myślę, że tutaj jakby czasowo nałoży się to prawdopodobnie gdzieś tam na zakończenie shutdownu w USA, bo jakby to blokuje mimo wszystko wiele, wiele spraw. Co dalej? Oczywiście były też spotkania społeczności z Dawidem Schwartzem, a także uhonorowanie nagrodami różnego rodzaju projektów tokenizacyjnych i płatniczych. Tutaj jeżeli ktoś chce, to pod ewentualne plany inwestycyjne można sobie trochę o nich poczytać. Czekam jeszcze bardzo mocno na ten Binance Blockchain Week, który odbędzie się 3 i 4 grudnia. Będzie obecny Saylor, Lewis Solany, Richard Teng z Binance i oczywiście Brad Garlinghouse, także absolutnie nic się nie będzie działo, tak tylko informuję. Zupełnie przypadkowo na wydarzeniu pojawią się wszelkie najważniejsze osobistości ze świata krypto. Po konferencji ilość nowych adresów na XRPL wystrzeliła w kosmos. W zasadzie nie będę się o tym rozgadywał, bo sporo screenów tak naprawdę już na ten moment krąży po Xie, natomiast na koniec jeszcze jedna ważna rzecz, musicie to wideo podać dalej, bo na polskim YouTubie w kwestii XRP rozpowszechnia się jedynie ta negatywna i wprowadzająca w błąd propaganda, a ja prowadzę ten kanał właśnie po to, by trochę to gdzieś tam w tej polskiej społeczności pozmieniać, zarówno w kontekście sponsorowanego kontentu, płatnych biznesów mentoringowych, jak i podejścia do niektórych projektów. Tyle na dzisiaj, do usłyszenia, cześć!